Siemanko gołąbeczki, zobaczcie, lasu nie widać. Mgła. Chociaż jeszcze nie pada, może coś tam żyje, jakieś dziadostwo. No. Dzisiaj sprzątanko będzie. Także... A para sobie siedzi staruszków. Dzisiaj będzie sprzątanko. Nadają te mrozy jakieś takie, to mówię dzisiaj jak wysprzątam, to będzie elegancko. Już trochę narobiły towaru. Także od razu biorę się za robotę, godzina 10. Szybko ten czas leci. Bez tego towaru ani rusz, trzeba to zakładać zawsze przynajmniej. Tym możemy się ochronić przed te wszystkie substancje szkodliwe, które mamy w gołębniku. Guma mi już parcieje, trzeba tą gumę wymienić od majtków. <laughs> Trzeba coś znaleźć. O, już się za bardzo nie chcę naciągać. Na siłę trzeba mocować, ale polecam tą maseczkę do sprzątania, no bo to jest mistrzostwo świata. No i jeden gołębniczek ogarnięty. Godzina 12, idę się jeszcze kawki jakieś napiję. Czysto i miło. Jeden wysprzątany, drugi wysprzątany i trzeci wysprzątany.